Dzień dobry! Kolejna nowość pojawiła się w ofercie firmy DEWALT, dlatego nie tracąc czasu, w dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam najnowszą szlifierkę kątową model DCG418SHD. Szlifierka kątowa DCG418SHD wykonana została w technologii FlexVolt. Jest to system akumulatorowy o napięciu 54V, który oferuje narzędzia bezprzewodowe zdolne do wykonywania najcięższych zadań na budowie, charakteryzujące się dużą mocą urządzeń i akumulatorami o największych pojemnościach. Najnowszy model posiada oczywiście wydajny silnik bezszczotkowy, który zapewnia 9000 obrotów na minutę prędkości obrotowej na biegu jałowym. Średnica stosowanych tarcz to 125 mm, a osłona regulowana jest beznarzędziowo. Mimo że szlifierka należy do najmocniejszej serii i ciężko jest zatrzymać tarczę podczas jej pracy, producent zastosował w niej funkcję antyrotacyjną, która odłącza zasilanie w przypadku zablokowania lub zakleszczenia tarczy, co ma ogromny wpływ na bezpieczeństwo w ekstremalnych sytuacjach. Szlifierka ta posiada szereg zabezpieczeń zgodnych z systemem Perform and Protect, m.in. łagodny rozruch oraz elektroniczny hamulec. Najistotniejszą cechą tego modelu natomiast jest innowacyjny system podwójnego włącznika. Aby uruchomić urządzenie, należy w pierwszej kolejności wcisnąć czerwony przycisk znajdujący się w uchwycie bocznym, a następnie w ciągu 2 sekund wcisnąć włącznik spustowy. Czynność tę należy wykonać za każdym razem, gdy chcemy uruchomić urządzenie. Zwolnienie któregokolwiek guzika skutkować będzie natychmiastowym wyłączeniem szlifierki. System ten ma na celu zminimalizowanie ryzyka przypadkowego uruchomienia. Rękojeść boczna z wbudowanym guzikiem może być stosowana z prawej lub lewej strony szlifierki w zależności od preferencji. Urządzenie posiada ergonomiczną budowę i gumowane uchwyty. Otwory wlotu powietrza zostały zabezpieczone siatką i posiadają możliwość demontażu w celu ich szybkiego wyczyszczenia, a specjalna sprężynowa nakrętka pozwala na mocowanie akcesoriów bez użycia klucza. Prezentowana dziś szlifierka dostępna jest w wersji z dwoma akumulatorami o pojemności 9 Ah i ładowarką dostarczana w walizce T-Stack, a także w wersji bez zestawu zasilającego dostarczana w kartonie. Obie znajdziecie na stronie sklepu phuabc.pl. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.